Silna Polonia to gwarancja dobrej słyszalności polskiego głosu wszędzie tam, gdzie zapadają ważne decyzje. To motto przyświecające działalności Academic Quality Council, Stowarzyszenia Polonijnych Nauczycieli i Pedagogów, których większość pracuje na amerykańskich wyższych uczelniach.
Głównym celem stowarzyszenia jest promocja nauki. Może to zabrzmi troszeczkę dziwnie, bo nauki nie powinno się promować. Jakkolwiek chcemy zachęcić, motywować młodzież polonijną do tego, aby podejmowała studia wyższe, aby sięgała po te najlepsze wzorce, jakie są możliwe, nie tylko w Stanach Zjednoczonych. Jest, otworzyła się w tej chwili droga w Polsce, w Europie do studiowania. Chcemy motywować ich i, i pokazywać, że kończąc studia mogą osiągnąć bardzo dużo i być przede wszystkim ambasadorami Polski na całym świecie.
W jaki sposób stowarzyszenie realizuje swój szczytny cel? Między innymi organizując spotkania ze znanymi Polakami, głównie ze świata nauki. Na wykład księdza profesora Michała Hallera zatytułowany Wszechświat i jego początki i ewolucja przyszły tłumy.
Nauka jest wielką wartością sama w sobie, także w życiu człowieka, który się jej poświęca. Dzisiaj bardzo dużo się na młodzież narzeka. To są czasem troszkę wybujałe narzekania, przesadne. Natomiast na pewno trzeba młodzieży pomóc i ukazać atrakcyjność nauki. Prawdziwym uczonym zawsze gdzieś tam w tle przyświeca to, że on zmaga się z prawdą, że stara się tę prawdę poznać, chociażby to był, miał być bardzo maleńki wycinek prawdy. To, to jest stare, stare przekonanie uczonych od starożytnych Greków do dziś, że nauka to jest jednak poszukiwanie prawdy.
To było spotkanie i pokazanie, dotknięcie osoby, która osiągnęła sukces światowy, a jednocześnie jest pełną pokory człowiekiem, naukowcem, który może podzielić się swoimi radami, swoją informacją, jak dochodzić do tych najwyższych priorytetów, które każdy z tych młodych ludzi powinien mieć.
Każdy średnio zdolny uczeń przy wytrwałej pracy może dużo osiągnąć. W mojej belferskiej, nauczycielskiej karierze często mogłem sprawdzić to, że bardziej wartościowy jest student, który jest trochę mniej zdolny, ale bardzo wytrwały, który potrafi od siebie wymagać, a także, a także odmówić sobie w imię pracy, w imię zdobywania czegoś, rozmaitych rozrywek, które czas zabierają, niż studenta, który jest błyskotliwy, ale wszędzie go pełno, tylko nie tam, gdzie trzeba siedzieć i pracować.
Dużym zainteresowaniem cieszyło się także spotkanie z profesor Marią Siemionow, która dokonała pierwszej w Stanach Zjednoczonych udanej operacji przeszczepu twarzy. W wyniku dwudziestodwugodzinnej operacji ośmioosobowy zespół pod kierunkiem polskiej chirurg przeszczepił kobiecie będącej ofiarą postrzelenia osiemdziesiąt procent powierzchni twarzy.
Mój sukces wynika z bardzo wielu lat pracy, przygotowań, systematyczności, umiejętności zrozumienia, że niczego się nie wykonuje czy osiąga w ciągu jednego dnia. To jest ponad dwadzieścia lat pracy i dopiero po dwudziestu paru latach pracy osiągnęłam sukces, a nie w pierwszym roku. Także myślę, że to jest chyba najlepsza, najlepszy przekaz, jaki mogę dać młodzieży, że na pewno po miesiącu pracy czy po zdaniu pierwszego egzaminu nie, to jest dopiero początek sukcesu, a resztę trzeba po prostu czekać.
W nowoczesnym laboratorium mikrochirurgii w klinice w Cleveland pod nadzorem polskiej chirurg kształcą się naukowcy z całego świata, w tym także Polacy.
Którzy przyjeżdżają po przeprowadzeniu rozmów kwalifikacyjnych z różnych uniwersytetów medycznych w Polsce, między innymi z Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu, z którym mam ścisły kontakt od wielu lat, ponieważ jestem absolwentką, ale również z innych uniwersytetów, z Bydgoszczy, z Krakowa, z Wrocławia, z Gdańska. I ci młodzi ludzie już dzisiaj, w dzisiejszych czasach wracają do kraju. Wielu z nich ma doktoraty, które zostały wykonane właśnie w moim laboratorium, ale podkreślam, na moich właśnie grantach, zarówno z Stowarzyszeń Naukowych Stanów Zjednoczonych, jak również z Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych.
Te osoby, ich sylwetka, ich motywowanie, stymulacyjny proces w czasie spotkania, sądzimy, będzie najlepszą motywacją dla młodzieży polonijnej. No a to jest przecież nasza przyszłość. Także chcemy przekazać między innymi, to jest trzeci cel, takie ponadczasowe wartości, które posiada polska kultura. Robimy to w kooperacji, to chcę zaznaczyć tutaj z innymi organizacjami, nie jesteśmy sami. Mamy wsparcie Zrzeszenia Nauczycieli Polskich, z którym bardzo pięknie nam się współpracuje, organizacji Kongresu Polonii Amerykańskiej, uczelni wyższych. Jesteśmy na U I C, to jest najlepszym przykładem, że ta uczelnia popiera nas. Dwa lata temu byliśmy na I I T, no i Uniwersytet Jagielloński.
Stowarzyszenie Academic Quality Council organizuje konkursy dla młodzieży związane z życiem, działalnością zapraszanych osób.
Żeby przygotować tą młodzież do tego spotkania, bo często są to spotkania, że przychodzi młodzież i wtedy nie jest tak bardzo zainteresowana, ogłosiliśmy konkurs. Taki konkurs był dwa lata temu, przed przyjazdem księdza profesora Hellera, dla wszystkich polskich szkół i dla absolwentów polskich szkół i dla młodzieży polskiej już studiującej na uczelniach, nie tylko chicagowskich.
W nagrodę za najlepiej napisany esej dotyczący osoby profesora Hellera Adam Zmarzliński studiował dwa lata na kierunku Stosunki Międzynarodowe na Uniwersytecie Jagiellońskim.
To było doświadczenie takie, że się w słowach nie myślę, że się nie da opisać. To trzeba przeżyć. A numer jeden, szkoła była super, poznałem wielu a, interesujących ludzi, a Kraków jako miasto jest wspaniałym miejscem, a nie tylko do nauki, ale także do, do życia, do nie wiem, znalezienia siebie, a także zrozumienia Polski jako, jako kraju, jako kultury.
Gratulujemy i nie kryjemy dumy z polskiej młodzieży, do której bez wątpienia świat należy.